Sprawa w sądzie apelacyjnym praktycznie dotyczyła problemu, który ja uważam, że jest problemem w gruncie rzeczy strachu.
Do końca, ale coś tam wymyślił.
Otóż konkretnie mnie zatrzymano w Sądzie Okręgowym w Katowicach w zeszłym roku.
Wydaje, że
Bezprawnie zatrzymali mnie funkcjonariusze policji, w związku z czym wystąpiłem do sądu o kwotę zadośćuczynienia za oczywiście bezprawne pozbawienie wolności. Sąd Okręgowy w Katowicach odrzucił to roszczenie, w związku z czym złożona została apelacja do sądu apelacyjnego, który dzisiaj ją rozpoznawał. Sąd apelacyjny uznał mianowicie, że nie doszło do pozbawienia mnie wolności, w gruncie rzeczy jedynie mnie legitymowano. No, że nie doszło do pozbawienia mnie wolności, ponieważ nie wystawiono mi protokołu, który by świadczył o zatrzymaniu. I w związku z czym nasuwa się tutaj parę wątpliwości. Po pierwsze, czy ktoś, kto się urodził, no to musi dysponować certyfikatem urodzin, żeby uznać, że żyje. No ale to może są takie efekciarskie argumenty. Dla mnie najważniejsze w tej sprawie jest co innego. Proszę Państwa, to pozbawienie wolności trwało przez 20 minut. Ktoś, kto by tutaj był no, bardzo taki uczepliwy, no to by stwierdził, że no czegoż ten Cysewski się domaga. Skąd w końcu nie było to długotrwałe, ja to przyznaję tutaj rację całkowitą takim zastrzeżeniom. A w tej sprawie chodzi o coś innego. Otóż w odróżnieniu od wielu, jeżeli nie bodajże większości wszystkich procedur, akurat procedura przyznawania zadośćuczynienia za bezprawne pozbawienie wolności jest rozpoznawana przez sądy merytoryczne. Konkretnie na podstawie artykułu 552 KPK. Ja takie sprawy wygrałem bodajże już dwie, koledzy wygrali też kilka, także tutaj widać, że sądy rzeczywiście zastanawiają się, merytorycznie wnikają, rozstrzygają to zgodnie z interesem społecznym, zgodnie z własnym wyczuciem, z własnym rozumieniem prawa, czyli nie jest to taka sztampa, że tak jak w innych sprawach sądowych, że to jest po prostu mechaniczne rozstrzygnięcie. W związku z czym, proszę Państwa, jakie ma skutki społeczne złożenie takiego pozwu, takiego roszczenia, takiego wniosku o zadośćuczynienie? Otóż my wszyscy wiemy, że w naszym kraju wiele działań społecznych, patriotycznych, wiele działań opozycji wiąże się z różnego rodzaju represjami. I tak słyszymy o człowieku w Lublinie, którego brygada antyterrorystyczna zamknęła o 6 rano w związku z satyryczną stroną internetową. Słyszymy też na przykład o studentach w Opolu, którzy na trasie przejazdu pana Donalda Tuska ustawili się z transparentem o tym, że wolność słowa jest w Polsce zagrożona, w związku z czym policja zgarnęła ich na komisariat. Na tym komisariacie studenci stwierdzili, że oni już przepraszają, więcej nie będą I tutaj widać na każdym kroku, że praktycznie nasze działania rozbijają się o taką barierę strachu, prawda, że cokolwiek byśmy nie zrobili, no to spotkają nas za to represje. Co prawda to nie są moim zdaniem za poważne represje, ale one wystarczają, żeby większość ludzi powstrzymać przed aktywnością społeczną. Oczywiście jest to bardzo niebezpieczne dla nas jako społeczeństwa. Wręcz przeciwnie, nam powinno zależeć na tym, żeby ludzi do aktywności zachęcać. Państwa, i w związku z czym no tutaj no uzasadnienie takiego postulatu, ja bym mógł długo mówić, na przykład w czasie Powstania Warszawskiego było takie zjawisko, że na początku Powstania Warszawskiego Niemcy wprowadzili do walk czołgi Tygrysy. I te czołgi oczywiście siały ogromne zniszczenie w szarżach na powstańcze barykady, siały zniszczenie, siały śmierć, ale po pewnym czasie to wiązało się z prowadzonym ostrzałem artyleryjskim, z bombardowaniami sztukasów i tak dalej. Ulice Warszawy pokryły się gruzem, w związku z czym te czołgi nie wszędzie mogły dojechać po prostu. Ponadto obawiały się dojechać, gdyż manewrowanie w ruinach, w bliskości polskich piatów, polskich butelek z benzyną stało się po prostu niebezpieczne. Dlatego owszem, Niemcy dalej używali tych tygrysów, ale one prowadziły ostrzał z daleka. I wówczas pojawił się taki, no, może buńczuczny, może trątadracki, ale dla mnie bardzo wzruszający powstańczy plakat Tygrys do budy. Otóż składając dziś wniosek o zadośćuczynienie za to pozbawienie wolności, bardzo krótkie, my zuchwale mówimy to, co mówili przed nami lepsi od nas, tygrys do budy. Dziękuję bardzo.